Witam Was bardzo serdecznie. Ja się nazywam Wiktor Łyżwa. Niektórzy mnie znają pod innymi imionami. Bardzo dziękuję, że przyszliście na moją prelekcję odnośnie przygotowywania larpów terenowych i jak to zrobić tak, żeby jeszcze później zorganizować jakieś larpy, a nie żeby nas trzymali w pomieszczeniu bez klamek. Nie chcę tam wracać. Na wstępie też muszę Was trochę przeprosić, bo niestety nie mam wspaniałej whisky. Mam... Nie, nie puszczę. Bo po prostu nie mam. Zacznijmy może sobie od tego definicji, czym jest larp terenowy. I tutaj Was bardzo bym prosił o zdanie, czym dla Was jest larp terenowy? Co charakteryzuje larp, żeby go można było zakwalifikować jako larp terenowy?
Jest w terenie.
Tak, musi być w terenie.
Ma miejsce poza jakby jednym pomieszczeniem.
Tak. Poza murami, tak. Drzwi z klamkami i te sprawy.
Nie jest to randomowy warszawski chamber na zadupiu.
No dobrze, no to w takim razie mamy larpa w parku, gdzie biegają sobie obce osoby, znaczy w ogóle jacyś randomowi przychodnie. My gramy larpa wilkołaka na przykład. Czy to już jest larp terenowy?
To już tak.
Nie.
Tak.
Tak.
Dlaczego nie?
Poniekąd tak, a że teren jest taki, jak jest,
Nie jest to dobry larp.
Aczkolwiek dążymy jednak do tego, żeby na naszym larpie nie było randomowych osób z zewnątrz.
Dlaczego?
Bo wybijają z imersji.
Bo to psuje imersję.
Bo larp
No dobrze, ale jeżeli nas nie wybijają z imersji, bo na przykład nasz larp wilkołaka czy tam wampira dzieje się współcześnie.
Jeśli takie jest założenie, to to już jest larp terenowy.
O właśnie, i to kolejny...
Wszystko zależy od założeń.
Tak, pierwszy punkt to jest właśnie założenie. Jakby zgadzam się z wami, larp terenowy jest wtedy, kiedy mamy jakiś większy, duży teren, taki zewnętrzny, możemy tak nazwać. Natomiast przy tworzeniu larpów terenowych pierwsze, co powinniśmy wziąć pod uwagę, to jest założenia tego larpa. Co w tych założeniach powinno się znaleźć, według mnie, także według Was? Przede wszystkim, dla kogo ten larp robimy? Jakie osoby na tym larpie mają się pojawić? Czy ma być to larp dla ludzi właśnie chcących sobie pograć wilkołakami, które biegają po współczesnej betonowej dżungli i musimy wynajmować, nie wiem, pół Wrocławia, żeby taki larp zorganizować? Czy jest to larp dla ludzi, którzy lubią ubierać obcisłe rajtuzy i biegać z halabardami i się bić tymi halabardami? Czy jest to też larp dla osób, które chcą po prostu poczuć klimat postapokalipsy, pobiegać sobie z ASG i się postrzelać? Słucham, Adam.
No, trzeba określić grupę docelową tego larpu przede wszystkim.
Tak, czyli założenia. Do kogo jest larp skierowany? To jest jedno z podstawowych założeń, od których powinniśmy wyjść.
Kolejne, o czym chcemy tego larpa zrobić? Co powinno się, co jest takim naszym wyznacznikiem tego larpa, co się w nim będzie działo? Czy właśnie w którym kierunku idziemy? Czy będzie to właśnie larp bardziej obyczajowy, czy będzie to bardziej larp bitewny? No i tutaj pytanie, czy larp typu bal jest larpem terenowym, czy nie dla was?
A jest w parku czy nie?
Nie.
No jest w pałacu.
To nie jest terenowy.
Z przyległościami.
Nie jest terenowy.
Nie jest terenowy.
Ale mówimy o Kartaginie?
Jest mimo...
Nie.
Polański again.
Nie jest larpem terenowym. Dlaczego nie jest? Przecież mamy teren, mamy, nie wiem, 20 hektarów zielonych, na których też możecie toczyć akcja larpa.
Jeden zielony wystarczy.
Ale większość akcji larpa takiego balu będzie się działa mimo wszystko w tym zamkniętym pomieszczeniu, w którym jest pałac.
Gdyby to był larp o ogrodnikach, którzy obsługują ten bal, to mógłby być terenowy.
Ale możesz tam mieć ogrodników, którzy będą to grać i będą to obsługiwać.
Albo jeśli byłby to bal w ogrodzie, to wtedy tak, ale jeśli jest to bal w pałacu, to raczej się trzyma pałacu, a...
To wtedy to będzie hybryda.
Dobra, to jak zrobić tego larpa i nie zwariować?
Właśnie.
Bo my już wariujemy, jeszcze tak zrobimy.
Przede wszystkim mieć jasne i bardzo klarowne, jasne i klarowne przeświadczenie, dla kogo i o czym go robimy. Bo jeżeli robimy sobie larpa bal i zakładamy na nim, że pojawia się tam, nie wiem, siatka mafiozów ogrodników, którzy handlują potajemnie cebulkami tulipanów, to niekoniecznie to jest larp dla nich.
Nie. Ale bym to grała.
Więc bardzo, bardzo ważne jest po prostu określenie zarówno grupy docelowej, dla kogo ma być ten larp, o czym ma być ten larp. No i jeżeli już mamy sobie takie podstawowe założenia, dla kogo chcemy zrobić, co chcemy zrobić, to warto się zastanowić, z kim chcemy to zrobić. I wybór ekipy, która będzie nas wspomagała w działaniach organizatorskich, jest bardzo ważny, żeby nie powiedzieć kluczowy.
Może dyskutować.
W ekipie, znaczy w zależności od tego, jaki typ jest LARP-u, to powinny się znaleźć odpowiednie osoby. Jasne, dobrze, żeby był ktoś, kto będzie koordynował cały projekt i się na tym zna. Niekoniecznie musimy być to my jako pomysłodawcy LARPa, bo być może są w naszym otoczeniu osoby, które lepiej się na tym znają, czy to ze względu na talenty, jakie posiadają, czy ze względu na pracę, jaką wykonują na co dzień. Warto też pomyśleć, żebyśmy mieli mocną ekipę fabularzystów. I ta ekipa może być różna. Czasami, jeżeli jest to jakiś larp, gdzie fabuła nie gra pierwszych skrzypiec, może być to jedna, dwie osoby. Natomiast jeżeli larp ma być nastawiony typowo na fabułę, typowo na wątki, to ta ekipa powinna być dużo mocniejsza, dużo lepiej zbudowana i rozbudowana.
Zresztą niezależnie od tego, kogo do organizacji bierzemy, to też warto sobie na początku ustalić hierarchię. Kto za co odpowiada, kto komu zleca jakie zadania, tak żeby było wiadomo, kto się przed kim musi wywiązać z czego i kto o czym ma decydować. Bo jeżeli wszyscy decydują o wszystkich, to nikt nie decyduje o niczym. Mniej więcej.
Dokładnie.
Jak już mamy koordynatora głównego, jak już mamy sobie fabularzystów i tak dalej, warto przejść do logistyki LARPa. Wiadomo, i znowu, jedne LARPy będą potrzebowały rozbudowanego zaplecza logistycznego, inne mniejszego. Warto pomyśleć, co na tym LARPie mamy się znaleźć. Czy trzeba budować scenografię, czy nie. Jeżeli tak, to kto to zrobi? Czy mamy takich ludzi, jak takich ludzi pozyskamy do budowy? Czy będą to na przykład gracze, którzy wolontaryjnie będą wznosić budowlę, a my tylko dostarczymy towar, czy będą to profesjonalni budowlańcy, którzy nam tam przyjadą z koparami i postawią, nie wiem, pałac na larp balowy. Bo też taki może być. Więc logistyczny aspekt też jest tutaj dość istotny. Kolejne osoby, które nam się przydają, to marketingowcy. O tym będę mówił jeszcze dalej, ale są osoby, żeby LARP w ogóle odniósł sukces, doszedł do skutku, to się ludzie muszą o nim dowiedzieć. I nie mogą się dowiedzieć, znaczy mogą się dowiedzieć oczywiście na zasadzie takiej, ej, robimy LARPa i później do LARPa już nic nie mówimy o tym LARPie, bo mogą się dowiedzieć, że hej, robimy LARPa, co tydzień możemy im w różny fajny sposób o tym przypominać i organizować różne akcje odnośnie tego LARPa, żeby on odniósł sukces, żeby więcej ludzi na to przyjechało. Więc marketingowcy są bardzo, bardzo istotną rolą w naszym LARPie. Nawet jeżeli to jest, generalnie w każdym, ale w terenowym dość, dość istotną. Więc jak już sobie przejdziemy przez te etapy, zbudujemy sobie tą ekipę, tą taką główną korową, czyli główna organizacja, koordynatorzy, fabularzyści, scenarzyści, czyli logistycy i marketingowcy. Warto też pomyśleć o tym, na kim chcemy tego LARPa oprzeć. Czy mamy go opierać na graczach, czy mamy go opierać na postaciach NPC, czy może jakoś to mieszamy. I jeżeli opieramy tego LARPa na postaciach NPC, tak jak na przykład są to LARPy, jak jest zrobiony Witcher School, gdzie bez NPC ten LARP praktycznie nie istnieje, Jeszcze żyję, ale może w skrzynce coś znajdę.
Albo twój ojciec.
Jakiś pozew?
Nie mam ojca, więc raczej ja. W każdym razie to musimy dobrać odpowiednią ekipę NPC-ów. Też oczywiście nad nimi musimy zrobić hierarchię, musi ktoś nimi zarządzać, musi ktoś im przekazywać polecenia i musimy ich po prostu dobrze rozpisać. Więc no, generalnie jakby znalezienie sobie wiedzenie, o czym robimy larpa, wiedza o tym, dla kogo robimy larpa oraz z kim robimy larpa, to jest taki podstawowy klucz do tego, żeby ten larp się udał, żeby on miał szansę zaistnieć. Jak już to wiemy, to trzeba przejść do tego, gdzie go zrobimy. No i do wyboru miejsca, czyli do wyboru miejsca. Tu możemy się kierować, no generalnie powinniśmy się kierować takim kryterium, że jeżeli robimy larpa bitewnego, to fajnie do niego znaleźć teren, który się pod te bitewniaki nadaje. Czyli trochę równego miejsca, trochę nierównego miejsca, trochę lasu, trochę rzeki, trochę pustyni, żeby ten teren był zróżnicowany. Jak robimy larpa terenowego, który opowiada o stalkerach, no to generalnie, nie wiem, jakieś okolice starej, zrujnowanej cementowni, może cementarni. A zrujnowany cmentarz też może być, więc generalnie dobieramy po prostu sobie teren do naszych potrzeb, do potrzeb larpa. Przy czym to się tylko wydaje proste, dlatego że przy wyborze terenu warto się zwrócić uwagę na kwestię, jak ten teren jest prawnie umocowany. Czyja to jest własność, prywatna, państwowa, jakichś spółek, jakichś zakładów. To będzie nam generalnie bardzo mocno wpływać na to, czy będziemy w stanie w ogóle tam tego larpa zrobić, a jeśli tak, to na jakich zasadach. Czy generalnie komu będziemy musieli zapłacić za to, żeby tamten larp się odbył. Czy w ogóle musimy płacić? Bo są takie miejsca, gdzie da się to obejść. I generalnie, czy będziemy tam mogli postawić scenografię, albo czy na przykład scenografia, która już tam jest, czy możemy ją wykorzystać, a jeśli tak, to w jakim zakresie. No i tu dochodzimy do mojego ulubionego punktu po prostu, jeżeli chodzi o miejsca, czyli właścicieli miejsc. Dziękuję. O właścicielach miejsc mógłbym zrobić w ogóle osobną prelekcję, ale są generalnie dwa typy. Jest to taki, pierwszy typ to jest osoba, która rozumie, słucham?
Tak, słyszałem o Monforcie. Nie, słyszałem kiedyś o Monforcie. Miałem być atencją.
Aha.
Cudowny larp, byłam, polecam.
Mamy dwa typy właścicieli miejsc.
Miejsc.
Pierwszy, który zgadza się na larpa i generalnie pozwala nam go zrobić i jego interesuje, ile po prostu za to dostanie pieniędzy. To jest najlepszy, najbardziej ukochany typ właściciela. I drugi, który pozwala nam na larpa,
Ale.
Możemy go zrobić, ale bardzo się interesuję tym, jak i po co go zrobimy. I tego bardzo typu nie lubię. Są osoby mniej lub bardziej problematyczne, ale jeżeli już zaczynają robić problemy, to uwierzcie mi, to będą problemy o wszystko, które wyjdą w najmniej spodziewanej chwili. Na przykład 3 dni przed LARPem dowiecie się, że nie macie jednak sanitariatów, które miały być, bo ktoś ich nie zbudował. Będą też mogą być też inne problemy, typu dogadali się coś z tym organizatorem, na przykład z właścicielem miejsca catering. Okazuje się, że catering nie może przyjechać, bo go właściciel nie wpuszcza, bo mu się odwidziało. Albo generalnie miesiąc przed LARPem właścicielowi odwidzi się to miejsce i mieliście zgodę, ale już generalnie jej nie macie. Więc wybór...
To jest realny przykład?
Słucham?
To jest realny przykład? Nie zdarzyło ci się tak?
Tak, to jest realny przykład i zdarzyło mi się tak więcej niż raz.
Andrzeja Dupieszkala.
A jeżeli mogę jeszcze kontynuować pytanie, czy to było ustalane na gębę, czy mieliście umowę podpisaną?
Mhm. Mieliśmy umowę podpisaną, była umowa spisana, ale właściciel uznał, że nie zostały spełnione warunki tej umowy i na tej podstawie tą umowę wypowiedział. Było to przepychanie prawne, no niemniej jednak wieść o tym, że na 2 tygodnie dosłownie przed LARPem, że nie mogę tam tego LARPu zrobić i odwoływanie się do wyższych instancji i tak dalej, kiedy wszyscy wiemy, że trwa to, trochę to potrwa, no nie było po prostu sensu. Co nie znaczy, że tego nie zrobiłem i taki hint, to jest sprawa sprzed 6 lat, jeszcze w ogóle wtedy w Krakowie nie mieszkałem, do tej pory ona nie została rozwiązana.
Czyli jest ciągle w sądzie?
Nie, jest w postępowaniu administracyjnym.
Czy są z tego memy?
Nie.
Jeszcze nie było Emila w społeczeństwie.
Będą. Jeszcze do 5
Emil przed LARPem nie po prostu lepiej, więc.
Dobrze, bo czas nas trochę goni. Więc tak, jak już mamy dograne miejsce, mamy tego właściciela, to warto się zastanowić, co my na tym miejscu chcemy pokazać. Czyli czy budujemy scenografię, jeśli tak, to jakie i jakimi środkami to robimy, jak zapewniamy catering, czy jest to catering zewnętrzny, czy jest to catering nasz, czy jesteśmy w stanie to zrobić. I tutaj przechodzimy do kolejnego punktu bardzo ważnego, czyli budżet. Budżet LARPa to w ogóle osobna prelekcja na ten temat powinna być zrobiona. Tak pokrótce powiem, że powinien on być realny. Jeżeli koszta nam wychodzą X, to powinniśmy budżet przyjąć 2x.
Dlatego, że zawsze się pojawiają jakieś koszta, o których nie pomyśleliśmy wcześniej. Zawsze się może coś po prostu spierniczyć po drodze, więc zawsze trzeba mieć przygotowaną rezerwę pieniędzy, żeby to autentycznie pokryć. Generalnie no to rośnie wykładniczo. Im bliżej terminu LARPa coś się spierniczy, tym więcej za to trzeba będzie zapłacić. Więc dobrze, żeby ta poduszka finansowa, którą sobie przygotowaliśmy zawczasu w postaci budżetu, była dobrze przygotowana. Jak już mamy miejsce, mamy fajnego właściciela, wiemy, dla kogo robimy LARPa, co na tym LARPie ma być i mamy budżet założony jakoś na to. Mamy założony budżet, to przechodzimy do ostatniej, bardzo największej, najtrudniejszej kwestii, to jest komunikowanie się z graczami. Musimy tego LARPa ogłosić. Tak. Sam ostatnio miałem dość zły przykład, i to z mojej strony jeszcze, co boli podwójnie, jak tego nie robić, więc mogę powiedzieć, jak tego nie robić. <laughs> Generalnie komunikacja z graczami jest bardzo ważna, bardzo istotna, zawsze dobrze ich słuchać. Oczywiście może wchodzimy tutaj w ten spór, że czy to larpy są, czy to larpowcy są dla organizatorów, czy się organizuje larpa dla larpowców. Ja uważam, że jest to gdzieś pomiędzy. Organizator powinien mógł decydować o tym, jak tego larpa zrobi, natomiast no, powinien to robić w konsultacjach albo przynajmniej mieć jakąś podstawę, dla kogo, oczywiście dla kogo go robi i tak to graczom wziąć i przedstawić. Bardzo ważne jest tutaj, żeby w odpowiedni, atrakcyjny sposób zapowiedzieć tego larpa, a później nie pozostawiać wydarzenia samego sobie, tylko je prowadzić. Robić ruch na stronie wydarzenia, informować graczy o tym, co tam się będzie działo. To służą do tego no, tak naprawdę dwa narzędzia. Pierwsze to jest notka projektowa, gdzie wstępnie informujemy, o czym jest ten larp i co tam się na tym larpie znajdzie, co gracze mogą z tego larpa wynieść. I drugie to jest po prostu dokument projektowy albo podręcznik gracza, czy jakiś inny w ogóle podręcznik larpa, dzięki któremu gracze dowiedzą się, o co chodzi tam na tym larpie. Te działania marketingowe powinny być prowadzone dość mocno, ale nie agresywnie i generalnie powinny odpowiadać temu, o co gracze się pytają. Jeżeli są jakieś kwestie niejasne, powinniśmy je wyjaśnić najszybciej i z poszanowaniem tutaj graczy. Niestety czas na tą prezentację się skończył. Dziękuję Wam bardzo. Jeżeli byście chcieli jakieś pytania, to jestem jeszcze dostępny.